Cześć, witajcie ponownie na kanale ZT. Ja nazywam się Michał Maćkowski i dzisiaj moim gościem jest osoba, z którą miałem już okazję porozmawiać kilka tygodni temu, Kuba "KubiK" Kubiak, trener, analityk. Cześć, Kuba.
Cześć, witam wszystkich.
Znajdujemy się na Pasha Gaming Camp, czyli największym kampie, jakim mogliśmy w ogóle oglądać, wydaje mi się, na świecie dla młodych zawodników. Jak ty oceniasz całą inicjatywę i jak ty się w niej odnajdujesz?
Tak, jeżeli chodzi o moją rolę, to ja przede wszystkim tutaj przyjeżdżam na taką dużą prelekcję odnośnie budowania drużyny, bo moim zdaniem jest to największy problem młodych osób, że nie do końca wiedzą w ogóle, jak zbudować drużynę, jak funkcjonuje drużyna i co zrobić, by trwało ono jak najdłużej. A tak przyjeżdżam właśnie na wieczór, mam tą prelekcję i przez kolejny dzień jestem cały czas z uczestnikami do ich dyspozycji na przykładowo takie, nazwijmy to ala prywatne konsultacje. Gdzieś tam idziemy razem w góry, no to jest taka mała grupka chłopaków, gdzie faktycznie zbieramy się i rozmawiamy na naprawdę wszelkie możliwe tematy dotyczące CS-a. Ja to nawet mówimy o takich hardkorowych, typu jaka taktyka na pierwszym fullu na Mirażu, kiedy mamy 2 AK, wiesz, i tak już wszystko mi na takie części pierwsze rozbijałem. Także dzieje się sporo, ale jestem tu przede wszystkim dla uczestników, by porozmawiać i doradzić.
Jak oni, czy często korzystają z Twoich rad i jak często proszą Cię o pomoc?
Wiesz co, wydaje mi się, że przez cały dzień w sumie ktoś zawsze do mnie podchodzi i jakieś tam pytanie zadaje, także mogę chyba spokojnie powiedzieć, że takie 6-7 godzin, które spędzam z uczestnikami, to jestem tutaj dla nich.
A jak oceniasz poziom zawodników, który możemy tutaj oglądać na Pasha Gaming Camp?
Będąc na pierwszym turnusie widać było sporą różnorodność. Co ciekawe, mogłoby się wielu osobom wydawać, że skoro jednak jest to taki typowy obóz e-sportowy, e-sportowo-sportowy, to jednak będą ci zawodnicy, którzy są tacy top of the top, są tacy, którzy myślą, że okej, ja za miesiąc będę miał najlepszą drużynę, ja za 3 lata będę na majorze i tak dalej. A zdziwiłem się, bo jednak sporo osób prawie że w ogóle nie gra w CS-a, gra sobie gdzieś tam raz na jakiś czas i przede wszystkim chcieli inaczej spędzić czas właśnie jadąc na taki obóz, także widać po prostu, że sporo z nas graczy, gdzie my często jesteśmy zamknięci w takiej swojej alabańce, że wydaje nam się, że każdy wiesz, gdzieś tam cały czas stara się cisnąć na maksa, jest takim tryhardem, jak to się mawia u nas, to okazuje się, że nas jest mało, że dużo osób jest właśnie takich, które gdzieś tam raz na jakiś czas sobie pograją i faktycznie tak, to właśnie dużo takich osób jest na tym obozie.
Taki totalny casual, że tak nazwę. Rozmawialiśmy tutaj z organizatorami, powiedzieli nam, że jest jedna osoba, która nawet nie grała w CS, tylko w LoLa. I tak przyjechała, żeby fajnie spędzić czas i tak CS się jej spodobał, że ma zamiar się go bardziej nauczyć, jak wróci do domu. No i oczywiście teraz na tym kampie, no bo jak nie, to gdzie, jak ma się takie osoby jak Pasha.
Jeszcze na turnieju będzie grała, więc tym bardziej musi.
Jeszcze będzie na turnieju, tym bardziej będzie jeszcze pod okiem Paszy, czy właśnie będzie miał okazję uczyć się trochę od Ciebie. Jak Ty się tutaj znalazłeś? Kto wyszedł z taką inicjatywą?
Wiesz co, gdzieś tam w prywatnych rozmowach z Jarkiem. Tu nie ukrywam, że nie było czegoś takiego, że nie wiem, telefon z centrum rekrutacyjnego, Pasha Gaming Camp, czy jak, nie, tak nie było. W drugą stronę również jakoś tak nie wyglądało, że nie, zadzwonił mój menadżer do kogoś tam, także taka luźna po prostu rozmowa i Pasha powiedział w sumie, że no planuję, żeby jednak gdzieś tutaj była jedna osoba, która pracuje z młodzieżą tak typowo już bardziej CS-owo i czy nie chciałbym po prostu wpaść, także wyszło tak jak w sumie często podczas współpracy, że tak to mogę nazwać z Jarkiem, dość luźno.
A co najbardziej się tutaj podoba?
Na pewno podoba mi się łączenie sportu ze sportem. Trzeba przyznać, że jest tych takich zagadnień sportowych bardzo dużo. Mam nadzieję, że nasi uczestnicy właśnie tego obozu sporo, że tak powiem, tych działań, które się tutaj nauczyli w jakiś sposób, te planowanie dnia, by wstawać trochę wcześniej, by rozpocząć od rozruchu, wprowadzą do swojego takiego codziennego planu, kiedy już wrócą sobie do domu. Wydaje mi się, że to, co może mi się podoba troszkę bardziej naokoło, to, o czym usłyszałem gdzieś tam od osób, które prowadziły rozmowy z rodzicami uczestników obozu, to ich świadomość na temat e-sportu. Ja gdzieś na co dzień prowadząc akademię widzę po prostu, że wielu rodziców tego nie rozumie. Jednemu chłopakowi nawet chciałem swój komputer prywatny stary wysłać, bo nie może grać, powiedział, że nie chce tego komputera dla syna, bo on się wtedy będzie mniej uczył i tak dalej. Także nie ukrywam, że jest gdzieś tutaj jeszcze sporo dla nas, dla branży, by gdzieś tych rodziców uświadamiać, a taki obóz jest idealnym do tego wariantem, więc to mi się chyba tak najbardziej podoba.
Też możemy dowiedzieć po tym, jak rozeszły się miejsca, tak? Bo pierwszy miał być jeden turnus, miejsca rozeszły się praktycznie w 2 minuty i Pasza jakby zdecydował się zorganizować drugi turnus, który także rozszedł się bardzo szybko. Tak na sam koniec, czy jakbyś miał okazję, dajmy za rok, czy może jak będzie edycja zimowa, czy z miłą chęcią również przyjedziesz i czy uważasz, że dzięki takim obozom będziemy mieć niedługo lepszych po prostu graczy?
Jak najbardziej. No tak jak mówię, przede wszystkim lepszych graczy jako ludzi. Przede wszystkim to jest chyba taka najważniejsza kwestia, żeby w ten sposób do tego wszystkiego podejść, więc moim zdaniem lepszych ludzi na pewno po tym obozie będziemy mieć. I na pewno sam na kolejną inicjatywę przybędę.
No ja Cię już nie zatrzymuję, bo już tutaj krzyki lecą z drugiej sali. Już się admin speszył, bo Cię zawołał. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Mieliśmy już ostatnią okazję rozmawiać, więc jeżeli jeszcze nie wiedzieliście, Akademii Taktycznej u KubiKa na naszym kanale i rozmowy o między innymi międzynarodowej scenie, czy polskiej scenie, czy nawet o armii, która rozwija się pełną parą i którym Kuba jest koordynatorem, no to oczywiście link macie w opisie, oczywiście w opisie tego filmu.
Dzięki również.
A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Moim gościem był Kuba "KubiK" Kubiak. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo i trzymajcie się.
Do następnego. Cześć.
Hej.